Jakie są formy wspierania pacjentów chorych na schizofrenię?
Przede wszystkim możemy formę podzielić na rodzaj interwencji. Czy to jest interwencja indywidualna, czy interwencja grupowa. Jeśli mówimy o interwencjach indywidualnych, to są oddziaływania terapeutyczne plus treningi na przykład funkcji poznawczych, które wykonuje na przykład psycholog, ale to też jest psychoedukacja indywidualna, którą już może wykonywać zarówno lekarz, jak i pielęgniarka. Te oddziaływania polegają przede wszystkim na tym, żeby rekompensować pewne braki funkcji poznawczych, które może wywoływać choroba. Z drugiej strony mamy interwencje grupowe, na przykład w oddziałach dziennych, czy w, w poradnianej pracy, czy w pracy środowiskowej, kiedy dużo różnych pacjentów z zaburzeniami typu schizofrenii czy z zaburzeniami psychotycznymi razem spotykają się i albo mają te zajęcia w formie grupowej przy użyciu nowoczesnej techniki komputerowej, trenują funkcje poznawcze, jak i możliwości dzielenia się w grupie społecznej ze sobą. I to jest taki ważny rodzaj także umiejętności, treningu umiejętności społecznych, który pozwala pacjentom nabyć umiejętności tego kontaktu. Jeszcze możemy powiedzieć o różnych treningach, które się będą odbywać właśnie przy pomocy tylko i wyłącznie urządzeń technicznych, kiedy jest terapeuta, bądź lekarz, bądź psycholog, bądź pielęgniarka, którzy nadzorują pacjenta w pracy z komputerem.
No właśnie, wspomniała Pani o pielęgniarce. Pielęgniarka środowiskowa. Rzadko o tym mówimy, ale jej rola jest chyba ogromna w tym procesie.
Mhm. Ogromna, dlatego że ona stanowi niejako pierwszą linię kontaktu. To jest osoba, która, do której pacjent przychodzi, tylko zostaje przyjęta bądź na oddział, bądź do opieki środowiskowej. To jest osoba, która ma wysłuchać pacjenta i która ma podsumować jego problemy i podsumować potrzeby, które pacjent ma. Bardzo często pacjent też ma obiekcje, boi się zastrzyków, boi się leków. Też choroba wymusza różne przekonania w postaci urojeń, które wzbudzają niesamowity lęk i to właśnie pielęgniarka jest osobą, która może zbić ten lęk przez aktywne słuchanie, podsumowywanie, ale też przez pokazywanie, co konkretnie się zadzieje w kontakcie z pacjentem, w kontakcie z personelem leczącym. Tutaj mam na myśli przede wszystkim i pielęgniarkę, i lekarza, ale także cały personel leczący, czyli też psychologów.
Ale taka pielęgniarka środowiskowa musi mieć z jednej strony ogromną wiedzę z dziedziny psychiatrii, ale także odpowiednie predyspozycje.
Tak, tutaj nie możemy zapomnieć o predyspozycjach osobowościowych, bo to jest osoba, która musi umieć aktywnie słuchać, być zainteresowana problemami pacjentów, chcieć usłyszeć o tym, co pacjent chce powiedzieć albo czego nie chce powiedzieć, bo bardzo często pacjent nie ma zaufania. Tak? To jest przekonanie, nikomu nie mogę ufać.
I zatem pielęgniarka musi w umiejętny sposób, nie natarczywy, nie defensywny, chcieć usłyszeć, co pacjent chce powiedzieć.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.